Na skrzydło. Brawo, brawo, brawo dla naszego bramkarza. Marcin Wichary teraz świetnie broni rzut skrzydłowego. No i trzymajmy teraz kciuki. Jest bramka dla Polaków.
Jack.
Zaczynamy walczyć.
Do mnie.
Odrabiamy straty.
Siad.
O to właśnie nam chodzi.
Zostań.
Jest 19-21.
Zostań.
Dwie bramki przewagi Duńczyków.
Do mnie. Siad.
I rozpędzony Grzesiek Tkaczyk nie zadawał się ani przez chwilę.
O, dobrze. Połóż się. Siad.
Skoczył z 9 metra, kolejna bramka i lepsza sytuacja polskiego zespołu.
Dobry pies. Chodź tutaj. Do mnie.
To już szósta bramka Grzegorza Tkaczyka w tym spotkaniu.
Siad. Zostań.
Tkaczyk gra ze skutecznością 55%. Wiśniewski musi cały czas pilnować Hansena.
Do mnie. Siad.
Mogensen, uwaga, Sondergaard, Lauge Schmidt.
Połóż się.
Niecelnie.
Siad.
Niecelnie, ale...
Dziwna decyzja sędziów. Najpierw sędzia stojący na środku boiska pokazał, że nic nie było i pobiegł w kierunku duńskiej bramki,
Zostań.
A drugi sędzia.
ale drugi sędzia stojący za naszą bramką zadecydował inaczej.
Zostań.
O, wielka szkoda.
Zostań. Dobrze, dobry pies. Połóż się.
Za 2 sekundy dobiegnie końca
Połóż się.
Jak na razie
Jack,
bramka dla Duńczyków.
takie krycie Hansena indywidualne spowodowało trochę zamieszania w zespole duńskim i
połóż się. Siad.
Ale
3-4 kolejne akcje nieudane.
teraz już Polacy muszą uważać też tutaj na skrzydła, bo Duńczycy grają w komplekcie.
Połóż się. Jackie, połóż się.
Lauge Schmidt przewrócił się teraz, próbujący rzucać, ale popełnił spory błąd.
Nie. Cofnij się.
No i Polacy, proszę Państwa, tylko na razie popatrzmy, czy nic poważnego nie stało się Jurkiewiczowi.
Cofnij się.
Został na boisku, poślizgnął się zawodnik, dlatego Duńczyk tak łatwo go wymanewrował.
Jackie, do mnie. Siad. Połóż się. Dobrze. Dobry pies.
Ale przy tym poślizgnięciu